Rzecz. Rzecz kobieca, torebka. Każda z nas ma ich dzisiaj wiele. Można je kupić w sieciówkach, można je też kupić w second handach, ale jak to było kiedyś? Mam ulubioną torebkę, ulubioną rzecz po mojej mamie. Torebka kopertowa, która była z nią od lat. Mam zdjęcie z 1950 roku z Częstochowy, przed klasztorem jasnogórskim. Mama trzyma tę torebkę. W tej torebce też przechowywała puderniczkę. Puderniczka dzisiaj wydaje się właściwie już chyba zabytkiem również. Jest to puderniczka z PRL-u, z plastikową taką obudową, bardzo zniszczona, ale jest to jedna z pamiątek. Stałym elementem wyposażenia, można tak powiedzieć, torebki mojej mamy był różaniec. Różaniec, na którym modliła się przez całe życie, który jej zawsze towarzyszył. Ten różaniec z nasion, który przywieziony prawdopodobnie z Jerozolimy. To wszystko było zawarte w torebce mojej mamy. I co teraz? Czy nie mam, czy co będzie z tą torebką? Czy będzie trafi do muzeum, czy zostanie wyrzucona? Czy jest tylko dla mnie wartościowa? Czy będzie też dla prawnuczek mojej mamy? To okaże się. Alicja Mironiuk-Nikolska, oddział warszawski Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego. Najlepsze życzenia z okazji Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej.